Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Yy, no, ogólnie ostatnio nie udało nam się dokończyć budowy domu, ale wygląda to póki co dobrze. Yy, właśnie mam siano i przydałoby się zrobić chleb. Więcej chleba. Okej. Ogólnie w pierwszej kolejności chciałbym dokończyć yy, dom, ale to już właściwie wytnę i zobaczymy się, jak już skończę przynajmniej pierwsze piętro.
I do domu
Wiecie co? Właśnie szedłem poszukać gdzieś piasku na szyby, ale znalazłem coś takiego.
A kiedy ludzie tak stawiali, to
Chyba tam. Wchodzimy tam.
a jedno będzie mieszkać, drugie wysadzić, wyższy domu i niech sobie mieszkają. Jak dwóch dziadków albo jeden dziadek został sam przy kapciach, nie ma problemu.
Okej. U, żelazo.
Ja mówię,
Złote jabłko, spoko, zawsze na plus. Coś jeszcze tu jest? Hmm.
sypialnia i
Więcej żelaza.
to ja mam super mieszkanie, nic więcej nie
Tu nic nie ma. Tu, tu jest, tu jest jedzenie. Drewno. Spoko. Tu są bookshelfy. Tu nic ciekawego. Po te książki to kiedyś mógłbym przyjść, jak już będę miał kowadło i enchanty. No ogólnie chyba nic ciekawego tutaj nie było. Mhm. Dobra, no to się widzimy, jak już skończę dom, bo muszę iść po piasek jeszcze na szyby. Okej, znalazłem psa. Dobra, to się nazywa część, szczęście. Trzy, dwa, jeden. Ha! Udało się!
To trzeba masować.
Udało się!
To i mówię jej.
Okej, tego się nie spodziewałem. O, żelazo.
I tu, między piersiami też. I na sam koniec trzeba bardzo mocno klepać brzuch. Rzekomo to ona wczoraj robiła.
Kurde, no jakim cudem nigdzie nie ma piasku? Ogólnie nigdzie, nigdzie nie mogłem znaleźć piasku. Znalazłem tylko dwa piaski, piasku. Co? Nie wiem, jak to się wymawia. Właśnie te drzwi tutaj trzeba. No, ogólnie ja chcę w tym odcinku iść tam, do statku. Ogólnie w poprzednim odcinku znalazłem taki statek. Yy, no i jakby nie mie-, tam byli, tam byli, yy, Pilagerowie i jakby miałem za słabe itemy i bym zginął. Nie widzieliście tego w poprzednim odcinku, ponieważ ja to wyciąłem, ponieważ chciałem, nie chciałem, żeby ten film był za długi, ale no. Nie zebrałem stamtąd itemów, no i w tym odcinku chciałbym je zabrać. Ale może jednak pierw zdobędę, przepalę żelazo, bo ja nie jestem nie wiadomo jakim prosem w Minecrafty, ale przydały, no koniec końców przydałyby się te żelazne przedmioty. Więc ja się jeszcze wrócę. Ja w tym czasie może posadzę te nasiona. Chociaż nie, bo ja potrzebuję wiadra, żeby wody nalać. Okej. Hmm. To niech to się przepala, a ja pójdę po wodę. Co tu się stało? Dlaczego ten szkielet nie miał łuku? Nie wyrzucił łuku, a strzelał strzałami. A, może on rzucał tymi strzałami. Tak, to, to ma sens, to ma sens. What the... What ty gnijący glonojadzie. Okej. Posadzone. Sprawdźmy, czy już... Tak, to już wszystko, całe żelazo. Więc... Zróbmy coś.
Tarcza. No i... No i niech będzie. Kurde, jest burza, to ja pójdę spać. No to... Idę na statek. O kurde. Okej. To teraz mogę iść na ten statek. Mam łódkę? Mam łódkę. Właśnie pamiętam, że nie do końca podobała mi się ta podróż, przez to, że praktycznie cały czas wpadałem do wody i potem znowu musiałem wchodzić na lód. Tylko że ja wam to wyciąłem i chyba znowu to wytnę, bo chyba nie ma co, żeby przedłużać odcinek. I tak jeszcze, i tak jeszcze nie zarabiam, to ta większa ilość czasu na wstawienie większej ilości reklam nic nie zmieni, bo i tak jeszcze nie, nie zarabiam z tych reklam. Chyba się nawet nie wyświetlają, nie wiem jak to jest na takich kanałach małych. A właśnie, z racji, że ja jestem małym kanałem i mam mało subskrypcji, to chciałem was poprosić o zostawienie właśnie takiej subskrypcji, żebym mógł się rozwijać i żebym mógł was prosić o podbijanie filmów, bo się okazało, że podbijać filmy można dopiero kiedy kanał ma pięćset subskrypcji, a, a ja mam dopiero pięć, więc fajnie by było, jakby po tym filmie było chociaż sześć. No i widzimy się, jak już ja dojdę do... O, już się pokazuje. No to się widzimy, jak już dojdę do tego statku. Dobra, jestem. O kurde. Chcą do mnie strzelać? Tak. Strzelaj, Ziutek. Ale laguje.
O kurde! Ile ich tu jest? Ej, pomocy, pomocy! Ja chciałem tylko zebrać lód z waszego statku, no. Chłopacy! Panowie, ja chciałem tylko was okraść. Ja, ja nic nie zrobiłem, ja jestem dobrym człowiekiem. Proszę. Diament. Emeraldy. Żelazo. O kurde. No to nieźle. Nie. Okej, to, to jest dobry lód. Okej. O kurde! O kurde. Ja teraz muszę tam wrócić. Co jest? Co to? Kurde, tam są moje itemy. Ja mam nadzieję, że ten grób nie zniknie, jak ja tam. Dobra. A!
Co jest? Dobra, ja stąd spadam, chyba mnie tu nie chcą. W ogóle ja już planowałem drugą serię i tak sobie myślałem, czy nie zrobić jakiejś serii z Fify, z kariery. Ogólnie myślałem o tym, żeby odpalić FIFA dziewiętnaście i zresetować karierę Neymara, w sensie, że ja bym grał i próbujemy zdobyć wszystko, czego Neymar nie zdobył, a mógł zdobyć. Napiszcie, czy byście coś takiego, napiszcie w komentarzach, czy, by, czy byście coś takiego chcieli, bo mi się osobiście ten pomysł bardzo podoba i tylko pytanie, czy wy byście to oglądali. Potwory są w pobliżu, nie mogę spać. O. Dobra, jest git. O kurde. Okej, tego się nie spodziewałem.
A więc tak ludzie, w tym odcinku to wydaje mi się, że będzie na tyle. Yy, no, widzimy się w następnym filmiku, subskrybujcie, lajkujcie i pomóżcie mi stać się jednym z tych dużych youtuberów.